Siemanko ludziska, dzisiaj lecę na krótki wypadzik, na wykopki. Co wam mogę powiedzieć? Ten film będzie skręcony z dwóch mniejszych filmów, bo ostatnio też byłem na krótkim wypadzie. No i co? Miłego oglądania, dajcie suba, łapkę w górę, możecie wcisnąć dzwoneczek, że ja dalej nie będę nawijał, smęcił. Oglądajcie i na pozdrówki. Hej! No i mamy pierwszy sygnalik. Piękny guziczek z koronką, bez łóżka, ale zawsze to coś, napis WC. Także poletko jest mega. Jakieś tam stare zabudowania. Jest niedziela, piękny poranek. Lecimy sobie, także do następnego. I kolejny fancior. Słonko tam świeci, jest jakaś proszka. Się jeszcze czyścimy. Dzisiaj jestem z koleżką.
Jaka ładna.
Także trochę lepiej powinien wyglądać.
Powiem ci.
Zobaczymy zaraz, czy zapięcie ma z tyłu. Jakieś zdobienia widać. Także fajniutka. Do kolekcji już trafi.
Delikatnie. Cieniutka jest, wiesz?
Także
Cieniutka jest, nie chcę jej uszkodzić.
już jest drugi fajny fancior. Jeszcze walnęliśmy pierścionek, nie wiem, czy to srebrny, ale trzeba go później wyczyścić, bo pękł podczas wyciągania.
Aha. Albo kolczyk jakiś.
Jeszcze tego nie nagrałem, zaraz go nagram. No co, jest, no mamy.
No, bardzo ładne coś, kurde, takie zdobionko, fajne.
O.
Chyba wojskowe jakieś, co?
No jest fancior. No możliwe, także nie wiem, czy jakiś napisik, czy coś będzie.
Później będziemy rozkminiać.
Dobra, także lecimy dalej. No i wyskoczył mechanizm od zegarka, znaczy.
Jakiś zegarek kieszonkowy, no. Cały mechanizm. Szkoda, że nie ma koperty ze złota.
No. <laughs> Bardziej się jeszcze leży.
Ale fajny zegareczek musiał być, kurde.
Jest fancior.
Pa numery ma. Po numerach go będzie można trzasnąć. Jakiś dobry.
Także Rolex. <laughs>
Kurde, Rolex, no. Patek. Dobra. Tego było. Dziurki są. Było przypięte.
Jakieś zdobienie.
Czekaj, bo zasłaniasz. O, tu.
No słońce strasznie.
No, dobra, dobra. O tak o.
O, trochę widać.
Jakieś zdobionko.
Coś takiego, no.
Tu z tej strony, o. Odłamany część.
Tam dziurkę ma?
Odlew jakiś, nie?
No. Słabej jakości. Dobra.
Dobra.
No i mamy kolejny fancior.
Sztabka.
Sztabka srebra. <laughs>
Paladu. <laughs> Dobra, zobaczymy.
Ale są jakieś napisy, także coś ciekawszego. Co my tam mamy?
Kurde, fek, człowieku, tutaj gruba, gruba akcja tutaj się dzieje, nie?
Napisali, gdzie jest skarb. Czekaj, bo ja to w 16 językach już.
Ta?
<laughs> Nie no, śmieję się.
Poliglota? Czekaj, muszę znaleźć dobry.
Nie jest to odwrotnie?
Czekaj, czekaj, właśnie próbuję rozkminić. Czy tak, czy tak. Jest taka słaba jakość.
Jakaś to będzie.
Czekaj, dobra, obstukam jeszcze dół. O. Wygląda to tak. Jakby jakaś pieczątka jakaś, kurwa, może, wiesz, nie wiem.
Tabliczka Tabliczka znamionowa od tego, od malucha.
Ale właśnie nie ma gdzie tutaj, wiesz, jakiegoś mocowania takiego, jakby, żeby to gdzieś zamocowane. Bardziej jakby jakaś matryca do odbijania, właśnie pieczątka czy coś.
Jakaś nakładka.
Dobra, później.
Taki o, z łóżkiem zwykłym guziorem.
Nie, taki...
Pierwszy dołek. Mam świnkę Peppę.
Świnka Pepa.
O.
Czekaj, bo tu, o, tak o, żeby słoneczko było ładnie. Taka świnka Pepa cynowa prawdopodobnie. To jest zabawka.
Dobra, tylko łeb został. Drugi sygnał dzisiaj. Prawdopodobnie monetka. No, wyczyścimy, zobaczymy.
Nie, to jest jakiś, kurde, szklane oko.
Była na wierchu. Ty?
<laughs> Nie, jakiś guzior? Guzik czy coś?
Weź z drugą stronę.
Czekaj, czekaj, trochę tu, trochę tam. O.
Coś dziwne. Trafione czymś?
Nie wiem, co to jest.
Podobne coś znalazłem ostatnio. Nie wiem.
Też nie wiem, co to jest. Wygląda jak może nabój rozploszczony.
Nie wiem.
Dobra.
Mamy guziczek.
Doczyszczę go. Ale jaki piękny.
Słonko daje.
Ręczna robota. Guziorek.
Trzy otworki z tyłu. Taki guziczek pod dębiną. Ogromną. Następna piękna polana. Nasza stara droga do leśniczówki. Aż tam do tej kępy.
Go gdzieś skitrać, żeby go nie zgubić.
Leśniczówka jest stara, rozwalona. Same fundamenty zostały.
Żeby nie zgubić.
No i teraz trafił nam się kawałek albo pozostałość starego noża.
No już. Śmieć.
Nic z niego nie będzie nigdy. Taki.
Brzytwę do brody jeszcze zrobimy.
Ale noża nie ma, nóż jest ułamany, zobacz.
No.
To jest tylko po prostu, gdzie on się chował, nie?
Rączka.
A nóż jest ułamany, no.
Dosyć głęboki mieliśmy dołek. Jest 40-50 cm i wyskoczyło takie coś. Jeżeli wiecie co, piszcie w komentarzach. Bo ja nie mam pojęcia, dlatego. No i wyskoczył mi taki fancior z napisem Kurmark. Szybko to niedawno przegooglowałem, żeby coś wam więcej o tym powiedzieć. No i wyszło, że to jest dywizja pancerna Kurmark, utworzona we Frankfurcie nad Odrą w 1945 roku. Później sobie poczytam trochę więcej o tym, że no taki fanciorek, myślę, że kawał historii. No i pierwszy fancior, klamra od paska. Ale już złom, no. Do niczego się nie nada. Ale pogodę mamy naprawdę piękną. Piękna miejscówka. Rzeczka. Także no jest super. Słoneczko przychodzi. Przyjaśnia się ładnie w lesie. Jeden fenik chyba. No chyba jeden fenolek, także. No, jest waszyt. Także. O. No to jest skarpiarz dziwny. Jeszcze położę po nich. No i teraz sprawdziłem ten miejsce jeszcze raz, gdzie wyskoczył mi ten jeden fening. No i 10 cm niżej kolejna monetka, tym razem zobaczcie, jaka żółciutka złoto Weimaru. Już ją podniosę z korzonkiem. Także 5 feningów, ale jaki ładny. Taki jeszcze nie mam. Piękny stan. Zobaczcie, jak się ładnie błyszczy. No, stan jest super. Powiedział, że menniczy. 1926. No, piękne. 5 fenolków. No i obok tych monetek skoczył mi nabój. Znaczy łuska.
No i 3 metry wyżej, widać, że było kopane. Kolejny dołeczek. No i następna jedyneczka. Ale fenolek. Twarz jest z tyłu. Troszeczkę bardziej zniszczona. Nie wiem, o co tu chodzi. Czy na tej skarpie tak raz przy razie są monetki? No, w dół jest kawałek. Dosyć stromo jest. Dobra, patrzę dalej. No i z lasu tutaj wyskoczyłem na moje tak zwane srebrne pole. Bo nic w lesie mi więcej oprócz tamtych monetek nie wyszło. A tutaj mam plombę. Już jedną taką tu znalazłem. Z napisem Dresden. Oznaczenie 0. Malutka plombeczka. No i kolejny dołeczek. Wyskoczyły dwa fenolki. O, proszę, jakie piękne. 1875. No, ładnie idzie. No i mamy dzisiaj plombę numer 2. Freindwelde LP VW00 WN 00, sorry. No i kolejna plomba. Takie małe dołeczko była tutaj. Taka sama jak przed chwilą znalazłem. Także. O. Identyko. No i tym razem monetka. W tym dołeczku była też pociutki. Tutaj. Tylko że nic na razie nie widać. Czyszczę ją w domu. To może coś będzie widać na niej. Na razie jest zieloniutka w patynce cała. No. Mam nadzieję, że to sreberko, ale troszeczkę jest wygięta. Nie jest prosta, także zobaczymy. No i zabiorę do tego tym razem guzior. Piękny, zieloniutki guziczek. A jaki duży. Zwykły taki guziorek. No i obok guziczka wyskoczyła monetka. Tu był guziczek za mną. Dosłownie pół metra. No i tutaj wyskoczyło, już wam mówię, nie wiem, 10 fenigów. O.
Takie zieloniutkie. Piękne. 1875. Piękne, zieloniutkie. 10 fenolków. Tym razem wyskoczył guzik. Taki wzór ma. Z tyłu ma łóżko. Że kompletny. Łóżko tak dziwnie krzywo. Nawet jest, nie jest na środku. Ten guzik też taki krzywy. Nie jest idealnie okrągły. Taki fajny wzorek. O, takiego jeszcze nie ma.